Witajcie, z tej strony Jarol2K, witam bardzo serdecznie. Standardowo ta kamerka, szybkie newsy Enlisted i taka trochę roadmapa, ale nie roadmapa, to są ich plany. Jak wiecie, ostatnio wydaliśmy Major Update'a RZHEV. <laughs> Cały czas zbierają feedback, czyli opinie na temat gry od graczy, na temat właśnie tutaj tego update'a i ciężko pracują nad następnymi update'ami. Wiedzą, że my chcemy wiedzieć, co w tych update'ach będzie. Warto jednak zaznaczyć, że tylko najbardziej ważne tematy są tutaj w tych planach zawarte, te mniej ważne będą oczywiście w tych update'ach, ale nie są tutaj jakby wypisane, więc scrollujmy niżej i zacznijmy może tutaj od Almost Completed, czyli te, które będą jakby w najbliższym czasie. Moi drodzy, darmowy release na Steamie, czyli darmowa wersja na Steamie. I oczywiście improvement to the account linking, bo jak tam się pojawiła ta płatna wersja, to były tam gigantyczne problemy z tym i duża część osób, nawet jak kupiła tą grę na Steamie, nie mogła tego konta połączyć. To będzie bardzo niedługo, z czego jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony. Ostatnie zmiany, nie, właśnie od czasu tego tam, wiecie, tej felernej premiery na Steamie cały czas dobre, dobre rzeczy do tej gry wrzucają, więc mi się to bardzo podoba. UI Improvement, czyli jakby poprawki HUD-u, nie wiem, jak to powiedzieć, tego wszystkiego, co w grze widzicie, jakiś tam pasek życia, coś takiego. Quality of Life Improvements based on feedback, czyli pewnie jakieś poprawki ikonek, powiększenie czegoś, pomniejszenie. Growy tutorial do UI, co jakby dana rzecz robi i co. No takie jakby bardziej rzeczy dla początkujących graczy, bo naprawdę trzeba powiedzieć, cały interfejs użytkownika w tej grze jest dosyć skomplikowany, te składy, ulepszenia i tak dalej, to jest naprawdę bardzo skomplikowane, szczególnie dla nowych graczy. Więc naprawdę to będzie bardzo przydatne. Ja sam w pierwszym poradniku tłumaczyłem, o co właściwie z tym chodzi tak naprawdę, więc no jest to dosyć skomplikowane. No i lepszy opis Game Mechanics, no to wiadomo, jakieś tam proste rzeczy. Pojazdy i żołnierze i ich balans. Nowy anti-tank guns, czyli działo przeciwczołgowe na wyższe battle rate'y. Spoko. Nowa klasa żołnierzów. Spoko. Ciekawe, co tam jeszcze wymyślą tak naprawdę. I teraz coś, co mnie tutaj oprócz tej premiery na Steamie najbardziej cieszy, czyli Silver and Research Points. Ja bym tu może jakąś opinię kontrowersyjną wypowiedział co do zbierania tych punktów, jak się całą grę ukończyło, ale to może na kiedy indziej. Tutaj wam powiem, że właśnie te punkty, które jak wbiliście jakby totalnie wszystko w całym drzewku, punkty researchu będzie można zamienić w silvera, silver coiny. To dla mnie bardzo ważna rzecz. Jakoś z tego wybrnęli, bo tutaj chciałem już ponarzekać kiedyś w jakimś filmie, ale dobra, to będzie bardzo fajna rzecz w mojej opinii, jeżeli to tutaj wejdzie do tej gry. Mam nadzieję, że też przelicznik będzie taki 1 do 1, 1 punkt expa, 1 coin, na to liczę. Silver Rewards for Battle Hero Medals, czyli jakby zamiast tego mnożnika expa będzie jeszcze dodatkowo nagrody w formie gotówki. Poprawiam też zarobki z trybu podboju, bo jak wiecie, dużo osób wychodzi z niego, więc fajnie.
I jakiś Veteran Box with Old Event Rewards for Silver. Czyli będą skrzynki, które można kupić za silvera i będzie można dostać coś w nich ciekawego, jakieś stare nagrody z eventów. I teraz część, która jest jakby jeszcze długo przed nami, pewnie pod koniec tego roku albo nawet w przyszłym roku, czyli nowy frontline, jakaś nowa, nie wiem, może zagramy na jakichś mapach, nie wiem, może w Europie, może w Polsce, coś takiego. Nowe pola bitew na tych mapach, które już mamy. Spoko, wiadomo. Combat Events, ciężko mi powiedzieć, co to będzie, po prostu będą jakieś eventy. O, będzie można też te boostery, co dostajemy od razu po wejściu do gry, będzie można je odpalić kiedy indziej, też spoko. Matchmaking, Preferred Map System, coś takiego jak mamy w War Thunderze. Reworking Rules for Groups, czyli jak będziemy grali w grupie, będą trochę inne zasady, pewnie chodzi o jakieś inne battle rate i tak dalej. Kary dla dezerterów, bardzo spoko rzecz. Silver bonus for using join a team, bardzo fajna rzecz. Możliwość dołączenia przyjaciół do meczów, które już aktualnie trwają. Fajna rzecz, ale ciekawe, jak to będzie działać finalnie. Czy będzie wyrzucało bota, czy... No zobaczymy, jak to będzie działać, jestem ciekawy tej opcji. No i konsole dostaną pełny support klawiatury i myszki oraz będzie poprawiony aim assist. To nie wiem, czy mi się akurat podoba, bo jak wiecie, PC-towcy nie mogą wyłączyć crossplaya w Enlisted. I tutaj już coś, co nie jest pewne, czyli jakby rozważane funkcje, czyli klany oraz globalny czat w menu. Tutaj jeszcze piszą, że będzie developer Q&A, będzie można zapytać o jakieś rzeczy deweloperów, więc wbijcie sobie tutaj na Discordzie tam też pisało, ale ja polecam na Reddita, tutaj zadać jakieś pytanie, tutaj zobaczycie, pewnie dużo osób innych zada podobne pytanie. Czas do 10 tutaj mamy lipca, więc jak chcecie zadać jakieś pytanie, wbijcie na Reddita czy jakieś inne tutaj platformy, mają jeszcze Discorda. I tam zadajcie jakieś pytanie, ja może potem nagram jakiś odcinek, jak będą fajne odpowiedzi z tego, a na dzisiaj to chyba byłoby tyle. W mojej opinii fajnie, że w końcu mamy jakieś konkrety, co będzie w tym Enlisted. Niedługo mamy tą premierę na Steamie darmową, dla mnie bardzo ważna rzecz. I tak samo większe zarobki, bo naprawdę zarobki w tej grze jest strasznie bida. Battle rate ostatnio poprawili, jak już wiecie, jest bardzo dynamicznie. Battle rate rzucę już nie są te dwa koszyki, więc to się trochę pozmieniało. Więc gra jak najbardziej ma piękną drogę do dobrej, fajnej gry. To tyle, do następnego, trzymajcie się, cześć.